Witam wszystkich, z tej strony jak zawsze ElayoGamePL, a to jest kolejny odcinek serii Minecraft Escape. Dzisiaj jesteśmy na mapie użytkownika TheBushpier, zapraszam na jego kanał. Będziecie mieli jego kanał w opisie filmiku. No i zaczynamy czytać reguły. Witaj na mapie Escape BuschCraft. Możesz niszczyć tylko glinę. Nie możesz stawiać żadnych klocków, chyba że byłby w skrzyni. Powodzonka. Mamy łóżeczko, ale nie mogę go wziąć. Dobra, skaczemy do wody. Tak jak mówiłem, odcinki z Escape'a będą pojawiały się tak sporadycznie co jakiś czas. Nie tak często jak Minecraft Mod. Ale jeżeli będą wam się podobały, na pewno będzie ich bardzo więcej. Jak zawsze będziemy musieli chyba zrobić klapkę naciskową. Musimy znaleźć jakieś rzeczy. Jest trochę tych piecyków. Zawsze lubię szukać. O, mamy. No i przepalimy sobie na klapkę naciskową. Na naszym kanale pojawi się już rozwiązanie konkursu. Wchodźcie, oglądajcie. No i zazdroście zwycięzcy. Który to piecyk był? Ojoj. Chyba ten. Tak. Dobra, mamy. Nie wiem, jak długa jest ta mapka, przechodzę ją pierwszy raz. Naprawdę, nie wiem. Mamy jakieś wózeczki, weźmiemy trochę. I mamy drzwi. Tylko jak je teraz roztworzyć? To mamy coś, żeby kolejką pojechać. No to pojedziemy. Aha, mamy takie coś. Aha. Teraz drzwi są otwarte. Musimy teraz wrócić. Już redstone'a rozwaliłem, niechcący. Musimy tutaj postawić jedną. Tak. I tu, żeby wyjść. O. Mamy otwarte drzwiczki. Mamy teraz lawę. Nigdzie nie ma gliny. Może naciskamy trochę? Nie. O. Ajojo. Jednak była kolejka. Przeszliśmy. Lecimy dalej. Mamy jakieś wiadro z wodą.
Takie łatwe? Coś tutaj było, czy nie? Ale się wpakowałem. Ale wyjdę w taki sposób. Się wpakowałem troszeczkę. Dobra, skoczę. Teraz tu powinienem wylać chyba. A jak? Jak ja lubię lawę. Lecimy dalej. Co my tu teraz mamy? Mamy glinę. Mamy redstone torch. No i powinniśmy otworzyć bez problemu. Mamy skakanie. Fajnie, fajnie. Uspokój się, płomieniu. Tą mapkę każdy jak chce może przechodzić na peaceful, na easy, na hardzie. Ja właśnie przechodzę na peaceful. No i chciałem iść. Mamy drewno. To znaczy węgiel. Mamy cobblestone. Mamy piecyk. Mamy cobblestone. Na pewno klapka naciskowa. Drugi raz. Tu jest gdzieś drabina? Jest, powinna... O, jest, dobra. Poczekamy troszeczkę. Zbierzemy trochę. I lecimy dalej. Mam nadzieję, że wyrobimy się w 15 minut. Ponieważ chcę na razie, żeby kilka filmików było takich krótkich, a później zacznę bawić się w takie dłuższe escape'y, które będą dodawane częściami. Po 15 minut. Skoczyliśmy. A tutaj powinniśmy zrobić może takie coś? Dobra. Git. Mamy coś tutaj? O, redstone torch. Oj, co my teraz tutaj porobimy? A, chyba wiem. To w taki sposób działa. A nie, nie tutaj. Musi być.
Tutaj wskoczę. Dobry mechanizm, to mi się podoba. To mi się podoba. Fajne, wymyślone. Świetnie. Takiego coś podobnego robiłem na świecie, więc wiem, jak to używać. Ale progres i podziw dla wykonawcy. A, tu jeszcze musimy raz. I jesteśmy na górze. Tu sobie otworzymy, mamy jakieś łóżeczko, zapis. O, w sam raz jest noc. Sobie zapiszemy. I lecimy dalej. Wyrzuć tu wszystkie pochodnie, jakie masz. No okej. Jak tak mówisz, poszły wszystkie. Jak ja teraz to otworzę, jak ja wszystkie wyrzuciłem? Heh. Tu coś mam. O, uratowany jestem. Mam jakieś pole, wszystko jest z gliny. Jesteśmy otoczeni kaktusami. No i zaczniemy kopać. O, lawa jak zawsze. Może na coś natrafimy fajnego. Będziemy kopać po kolei. Trafiliśmy tak szybko już? Zobaczymy, co tam jest zaraz. Dobra, lecimy. Co my tutaj mamy? Mamy ubrańko. Z drugiej strony mamy hełmik. Dobra, powoli będziemy kończyć. To była pierwsza część tej mapki. Zapraszam do oglądnięcia drugiej części, która pojawi się już niebawem. Cześć!